For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, wybaczcie, że tak późno nagrałem dla was filmik dotyczący nowego dowódcy, Johna. Nie Johna z, zwykłego, może to John Cena, <laughs> nie, to nie jest John Cena. Jest to nowy dowódca inżynierów John Hyundai. Hyundai? Hunyadi? Hunyadi? Może tak, ciężko mi byłoby powiedzieć jego e, nazwisko, powiem szczerze, że tak szukałem po necie, mówiąc, jak to się to wypowiada. Ja mówię, coś nowego, co wypuścili dowódcę, który jest bardzo popularny na Węgrzech. Ja tutaj dużo o nim nie wiem, mówię szczerze, więc nie będę wam opowiadał, ale to jest kolejny dobry dowódca dla inżynierów, bez dwóch zdań. Jeżeli sobie przejrzymy tutaj na jego statystyki i też ogólnie umiejętności inżynieria, versatility, support, no to wiemy, że to jest dowódca, który raczej będzie jako pierwszy, moim zdaniem, e, z dowódców. E, Czy on będzie parowany z tym dowódcą? Ciężko mi jest powiedzieć, czy ze Stevenem będzie parowany. E, Raczej mi się zdaje, że to będzie, jeżeli ktoś gra inżynierem, ma dwa dobre giry, dwa, dwa dobre, e, dwa dobre gear, to będzie mógł sobie tutaj bardziej sparować go z Małgorzatą, czy też z Gonzalo. Mogę się mylić, bo mogą, mogą być jeszcze jakieś inne opcje w postaci Barbarasa. No ale John, tutaj popatrzymy na jego skill i popatrzymy też na skille tutaj, którą mają swoich pierwszych umiejętności. Przepraszam, mówimy o umiejętności, skillach. No to popatrzcie, tu mamy na y, u Johna mamy damage factor dziewięćset y, na range i na melee jest tysiąc sześćset. Lecz na kolejne trzy sekundy the commander y, trop deals może zwiększyć na dwadzieścia procent mniejszy range skill damage. Mm, czyli no ten range nam z-, zwiększa się z dziewięciuset na, o dwadzieścia procent. Tutaj znowu u Stevena mamy także, jak widzicie, mamy osiemset, jeżeli chodzi o range, tysiąc pięćset jeżeli chodzi o melee, ale mamy też Addition Damage Factor dwieście i trzysta pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o Damage Factor melee. I gdyby tak się uprzeć, no to tu można popatrzeć, że mamy gdzieś koło tysiąca Direct Damage Range, czy też tysiąc osiemset pięćdziesiąt na singlu. Lecz to on tutaj ma też Mighty Healing Factor trzysta, to nie jest jakoś dużo. Ale bardzo są podobni ci dowódcy. Ja tutaj bym bardziej sk-, skłaniał się i tak dowódcy, jeżeli chodzi o Johna, jakbyśmy porównali Johna do Stevena, jeżeli chodzi o umiejętności, bo jakoś bardziej mi te statystyki tutaj leżą na nim, chociaż tutaj to opcje, którą tutaj mamy w postaci, e, Stevena, też nie są złe i dlatego uważam, że to mogą być dwaj dowódcy, którzy będą pełnić pierwszą rolę. Nie wiem, czy, czy, czy dobrze będzie ich zgrywać ze sobą, ale jest też taka oczywiście możliwość.
Tutaj John ma jego druga umiejętność, no tutaj widzicie, ten commander ma trzydzieści procent więcej ataku, jeżeli chodzi o y, typ jednostek siege'ów, czyli tarczek, jak niektórzy mówią. No i Rage Gain Speed bonus jest, y, Rage, y, budowanie jakby tak dobrze mówię? Budowanie Rage'a jest o piętnaście procent więcej. No i to jest coś fajnego, jeżeli chodzi o umiejętność. No tutaj jeżeli popatrzymy sobie na, nie wiem, czy patrzę dobre na skill? Tutaj mamy ten skill, tak? Tu mamy jakby adekwatny skill. Yy, Stevena, to Steven ma znowu trzydzieści pięć procent defa i ma speed bonus dwadzieścia procent, jeżeli poruszania się. Więc to jest kolejny plus, jakby tu i tu dowódcy mają dobre umiejętności, chociaż mi się zdaje, że znowu bardziej pod damage, to genera-, generowanie rage'a u Johna jest lepsze i to mi się zdaje, że to, to więcej mu da, ale tu bardziej wygląda tak, jakby John był takim dowódcą, który będzie naprawdę mocno bił, a y, Steven jest taki umiarkowany, bardziej defensywny i będzie polegał bardziej na drugim dowódcy. Ja to tak odbieram. Jeżeli chodzi o ich tutaj, e, kolejną umiejętność, czy Shield of Belgrade, no to tu mamy dwadzieścia procent na prawdopodobieństwa na to, że Range Direct Damage Factor będzie trzysta. E, czy dwa, e, przepraszam, wherever command troops use active skill ma dwadzieścia procent na to, że deal extra range direct damage, current target ma trzy, aha, że otrzymuje trzysta. E, często triggered in cztery, do czterystu procent is the target is not with melee range, czyli ma też tutaj szansę czterdzieści procent na wytriggerowanie tej umiejki, jeżeli nie jest melee damage. No to, hmm, no to te trzysta range direct damage factor może, chociaż to nie jest jakoś dużo, ale to mi się zdaje, że to jest najsłabszy talent, e, u Johna. E, lecz, a tutaj jak patrzymy sobie, jeżeli chodzi o Stevena, mamy Rage Counter Attack Damage Reduction piętnaście procent i Rage Normal Damage Bonus dwadzieścia pięć procent. No to znowu tutaj oni mają moim zdaniem dużo lepsze, e, dużo lepsze talenty u Stevena, jeżeli chodzi o tą właśnie umiejętność, e, trzecią. Ale to jest tak jak mówię, to jest tylko <laughs> moje takie spostrzeżenie. E, mówię, mówię to wam szczerze. Przejdźmy sobie tutaj dalej. Jeżeli chodzi o już tam tą czwartą i piątą umiejętność, no to w czwartym y, mamy, y, że czterdzieści procent more damage y, to, y, na with troops, last pięćdziesiąt procent unit remaining. Damage bonus mamy zwiększony o czterdzieści procent, a tutaj mamy znowu także prawdopodobieństwo stakowania tego, tam mamy dwa procent atak i e, all lose zero atak, e, czy sekundka. Aha, że tam basic attack jest po prostu o dwa procent zwiększony, mamy czterdzieści procent szans na to, że on będzie tam się stakował do piętnastu y, razy. Y, I tak samo, jeżeli tutaj jest w wersji y, defensywnej, więc to mamy jakby tak nabijamy takie staki, jak bijemy z, da-, z daleka. No myślę, że tutaj znowu ta czwarta umiejętność jest dla z, y, tutaj Johna jest dużo lepsza w porównaniu do Stevena.
Ale że jak popatrzymy tutaj sobie na ich ekspertyzę, czyli już piąta, piątą umiejętność ekspertyzy, no to tu mamy, gdziekolwiek ten dowódca używa aktywnego skoku, mamy czterdzieści procent szans na extra range damage direct e, target czterysta, e, no i wygenerowanie trzydzieści, trzydzieści rage'a. E, I ma to szansę do wytargowania osiemdziesiąt procent, jeżeli e, dany target nie jest blisko melee range'a. No mi się zdaje, że to jest już coś fajniejszego i ta umiejka jest niezła, lecz popatrzmy sobie jeszcze tylko na umiejkę tutaj Stevena, e, porównaniu do Johna. No tu mamy jeszcze dziesięć procent more range skill damage. E, wherever, wherever this troop deals range skill damage is was twenty percent chance to deal range direct damage up three enemies. I tu mamy szansę na to, że możemy uderzyć na trzech przeciwników, w tym damage factor pięćset. Jest to większa i tutaj znowu ten damage może być większy, jeżeli to na oczywiście zapracuje. I to jest jeszcze taki cooldown dziesięć sekund. No niby taka umiejka z jednej strony ok, z drugiej strony ja bym powiedział, że to jest mega, tu bardziej bym wszystko stawiał na Johna. Jak tak sobie popatrzymy na tych dowódców, ja uważam, o widzicie, bo Filip tu wjechał, że John Hunyadi jest naprawdę dobrym <laughs> dowódcą i inżynierowie dostali bardzo dobrych dwóch dowódców do walki, gdzie mogą spokojnie z Małgorzatą, z, z Gonzalo, e, lub też można nawet z Gajamadak sparować, nawet z, nawet z, mi się zdaje, że z Małgorzatą zestaw Johna będzie naprawdę dobry, a znowu go, Gonzalo będzie fajnie sobie śmigał ze Stevenem. Oczywiście Johnny i Steven, myślę, że trzeci będą oczywiście jako pierwszymi dowódcami, bo te drzewka ich są naprawdę niezłe. Jak sobie popatrzymy tutaj, no to te, tutaj Steven jest ma skill, to jest Versatility Engineeria, a tu mamy Versatility Support. Hmm. Pytanie, czy Małgorzata, zobaczmy tylko jeszcze Małgorzatę i Gonzalo, jak oni tam stoją z drzewkiem, bo to jest ważne.
Ingen vil vove at føre krig mod vores hellige union.
Tu mamy wsparcie Małgorzaty, Gonzalo, mamy atak. No to może być tak, że na przykład Małgorzatę wtedy się wrzuci jako pierwszą do i Stevena jako drugiego, a Johna się na przykład z Gonzalo wrzuci jako pierwszego. Też tak może być. Bo tutaj bardziej patrzę na to, żeby też ten, bo wiem, że drzewko support jest bardzo przeżywalne i nawet jak gracie kawalerią, czy tam z Joanną, czy też z Hermanem, no to drzewko support jest bardziej takie, wiecie, no w sensie są po prostu, znaczy talenty są po prostu bardziej dają, dają chyba takiego, jakby tak powiedzieć, kopa i są po prostu bardziej wytrzymałe podczas walk. Po prostu żywotność danego dowódcy podczas walki jest większa, takie jest moje zdanie, jeżeli chodzi o drzewko supportowe. Więc myślę, że tutaj jakbyśmy poszli w tą stronę, to też bym jakoś tak to rozwiązał. Oczywiście mogą być inne opinie, e, warto poczekać na jakiekolwiek testy. To są, wiecie, tylko wszystkie analizy takie, które przeprowadzałem przez jakiś czas i mi się zdaje, że ten dowódca jest e, naprawdę dobry.
inżynierowie mogą się cieszyć nawet po tym, jakby tak powiedzieć, nerfie, który tam się pojawia z, z buffa króla, który będzie rzucał, to i tak, tak inżynieria będzie dalej w topce. Gdzie ja w pewnym momencie, powiem szczerze, zwątpiłem trochę w inżynierii, zacząłem myśleć o szóstym marszu już bardziej piechoty niż inżynierów, no ale zobaczymy, co przyszłość przyniesie i jak będą też wychodzić nowi dowódcy kawalerii, w końcu jak Filip też będzie testowany, więc ja też jestem na, te, na tym etapie, gdzie nie myślę o tych nowych dowódcach inżynierii, bardziej myślę o tym, co się pojawi w przyszłości, jeśli chodzi o kawalerię, no i jak tego Filipa będę mógł sparować z łucznikami. Mam nadzieję, że nasz Urbani Pale będzie to naprawdę niezły zestaw. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie przez cały czas mój kanał, rozwijamy go, pchamy przez cały czas do przodu. Daje mi to naprawdę dużo e, też frajdy, kopa i pokazuje, że filmiki, które wam też po, e, tutaj pokazuję, to e, no, nie są, wiecie, nie są tak olewane, oglądacie je, wiem, że pi- piszecie przez cały czas, no, no ja tylko po to robię, że, że mamy tych widzów, których to interesuje. Mam nadzieję, że będziemy to jeszcze długo ciągnąć. I tyle ode mnie. Pchajmy to, osiągnijmy dany pułap. Do zobaczenia. Hejo.